Dzięki współpracy naszej szkoły z Uniwersytetem w Szanghaju była tam Pani na stypendium mody. Co Pani szczególnie zapamiętała z tej podróży?
Mm, To jest bardzo ciężkie pytanie, ponieważ e, Szanghaj zachwycił nas e, bardzo. Jednak chyba e, taką najciekawszą rzeczą było zwiedzanie domów projektantów i tych e, domów, w których e, właśnie są e, firmy, które projektują, gdzie na każdym piętrze są, nie wiem, e, są działy, które są odpowiedzialne każdy za coś innego. E, Są krawcowe, są e, trendsetterzy, są e, mm, ludzie, którzy przygotowują moodboardy, ludzie, którzy po- robią pokazy. I to chyba było takie, takie najbardziej niesamowite dla mnie.
W czasie stypendium spotkała Pani młodych projektantów z wielu krajów świata. Jak Pani ocenia to spotkanie? Co Was różniło, a co Was łączyło?
Zgadza się. Z- Było nas ponad trzydzieści osób e, na tym stypendium. E, Różne narodowości, różna kultura. I miałam takie namacalne zderzenie się z, spotkanie właśnie z tymi, z tymi ludźmi, dlatego że byliśmy podzieleni na cztery, na grupy czteroosobowe, e, w których e, każdy z nas był innej narodowości. Mieliśmy przygotować projekt e, inspirowany chińskim kostiumem, e, gdzie każdy, no ta, ta, ta różnica takiej kulturowości, narodowości była, em, była zauważalna właśnie, mm, jak, e, jakie mamy inspiracje, że każdy z nas ma inne inspiracje, każdy z nas ma inne patrzenie jakby na, na projekt i inny pogląd.
A czy nauka w naszej szkole przygotowała Panią do tego wyjazdu?
Tak, i powiem szczerze, nie jest to żaden kokiet, aczkolwiek e, nasza e, szkoła bardzo e, tutaj właśnie kładzie nacisk na, e, na to, jak zachować się później właśnie w, w tych takich dalszych projektowaniach i mamy bardzo wysoki poziom.
Niedługo wylatuje Pani na Fashion Week do Vancouver w Kanadzie. Jakie Pani ma oczekiwania i co tam zobaczymy?
Tak, już e, dwunastego października <clears throat> będę e, miała pokaz właśnie w Vancouver, z czego bardzo się cieszę. E, Bardzo się cieszę, że będę chyba pierwszy raz na tak dużej imprezie i że zobaczę tylu e, zdolnych projektantów. E, Fajne jest to, że właśnie tak jak rozmawiałyśmy z dziewczynami z roku, że warto jest brać udział właśnie w pokazach, w konkursach, dlatego że nigdy nie wiadomo, kto nas zauważy, prawda? Nigdy nie wiadomo, mm, że któraś, że nie wiem, coś z naszej kolekcji przykuje uwagę i, i po prostu potoczy się to jeszcze dalej. Em, Co zobaczymy? Zobaczymy kolekcję, którą, którą właśnie tutaj pokazywałam w szkole, gdzie była jej premiera. Z tym, że rozbudowałam ją troszkę i, i będą jeszcze nowe rzeczy.